Witam Was, kochani, serdecznie. Chciałabym Was gorąco zaprosić na swój kolejny film, tym razem poświęcony grupowaniu kart. Ten dość obszerny temat będzie podzielony na kilka części, a dzisiaj chciałabym zacząć od omówienia pierwszej grupy kart, tak zwanej grupy kart biernych. Co to są karty bierne? Karty bierne są to karty, które nie wprowadzają żadnego ruchu, żadnej akcji w dany rozkład. Są to karty oczekiwania, karty stania w miejscu, niewykazywania inicjatywy. Ogólnie są to karty spowalniające i blokujące oraz ograniczające. Pokazują raczej nasze myśli, nasze nadzieje, nasze marzenia, również nasz pesymizm. Natomiast nie pokazują żadnej akcji. I teraz tak, po kolei, zaliczają się do nich. Karta numer 16, myśli. Karta numer 28, oczekiwania. Karta numer 29, więzienie. Karta numer 31, słabe zdrowie. Karta numer 33, troski. Karta numer 35, długa droga i karta numer 36, dalekie horyzonty. I teraz tak, kochani, te 7 kart można podzielić na tak zwane podgrupy. Pierwsza podgrupa są to karty, które pokazują nasze myśli, naszą psychikę. Jest to karta numer 16 i karta numer 33. Kolejne karty, kolejna podgrupa kart są to karty, są to karty czasu, są to karty spowalniające. Należą do nich karta numer 28, oczekiwanie, oraz karta numer 35, daleka droga. Karta numer 28 z reguły tradycyjnie oznacza czas od kilku tygodni do nawet kilku miesięcy. Natomiast karta dalekiej drogi jest kartą tak zwaną 2 lat cierpliwości, czyli w rozkładach oznacza okres czasu do 2 lat. Kochani, karty ograniczające, czyli karta numer 29, więzienie numer 31 i numer 33. Czyli mamy więzienie, słabe zdrowie i karta trosk. Jak sama nazwa wskazuje, karty te w jakiś sposób nas ograniczają lub my sami siebie ograniczamy. Co pokazuje karta 33 w szczególności, kiedy to poprzez nasze pesymistyczne nastawienie sami siebie blokujemy. Karta więzienia również może oznaczać nasze wewnętrzne blokady, ale z reguły oznacza również niesprzyjające okoliczności zewnętrzne, które nas w jakiś sposób blokują nasze działania, często zamykają nas w domu lub izolują od ludzi. Karta złego zdrowia, jak sama nazwa wskazuje, jest to karta problemów zdrowotnych, czyli jeżeli wszystko jest w porządku z naszym zdrowiem, karta ta po prostu spowalnia, będzie spowalniać <clears throat> nasze działania w rozkładzie. Ukazując się w rozkładzie, będzie spowalniać nasze działania. I ostatnia karta jest to karta dalekich horyzontów. Dalekie horyzonty. Ostatnia karta dalekich horyzontów pokazuje w rozkładzie nasze życzenia, nasze nadzieje, nasze głębokie pragnienia, pokazuje to, czego byśmy chcieli, ale bez kart tak zwanych przedstawiających akcje z grupy kart akcji. Niestety nasze życzenia i nadzieje pozostaną tylko życzeniami. Kochani, dobrze, także mam nadzieję, że w skrócie udało mi się przybliżyć temat kart biernych. Kolejnym tematem będą karty akcji, czyli karty opozycyjne do kart dzisiejszej grupy. Pozdrawiam serdecznie, Beata.